Nauczyciel. On daje ci przepis na życie, jak dobry fachowiec i znawca. Pedagog, twój nauczyciel, przewodnik i wychowawca. On nigdy nie szczędzi ci czasu. Sprawdziany poprawia po nocy. On rankiem pospiesza do klasy, by uczniom udzielać pomocy. On znosi dziecięce igraszki, czasami bezmyślne ekscesy. Uczniowskie go trapią porażki, radują go wszelkie sukcesy. Jakże nie pisać wierszy, jakże nie płonąć w podzięce za dar najpiękniejszy, za serce. Tymi słowami pragniemy przekazać najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Nauczyciela.